A defiladę rozpoczynają poczty sztandarowe. Poczet Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia imienia generała Józefa Bema w Toruniu. Poczet dwudziestego trzeciego Pułku Artylerii z Bolesławca, jedenastego Mazurskiego Pułku Artylerii imienia generała Józefa Bema z Węgorzewa oraz piątego Lubuskiego Pułku Artylerii z Sulechowa. Przed trybuną widzicie Państwo pododdziały z Ośrodka Szkolenia Podstawowego. Są to elewi szkolenia przygotowawczego do Narodowych Sił Rezerwowych. W chwili obecnej prezentuje się przed Państwem pierwsza kompania szkolna dowodzona na co dzień przez kapitana Marcina Domagalskiego. Plutonami defilującymi przed Państwem dowodzą porucznik Śmiechowska, młodszy chorąży Kęński oraz młodszy chorąży sztabowy Dębiński. A kolejne pododdziały Jacek Żołnowski. Dowódcami plutonów szkolnych biorących udział w dzisiejszej defiladzie są porucznik Mazur, chorąży Frydrych oraz sierżant Komorowski. Obecnie witamy i podziwiamy elewów trzeciej kompanii szkolnej Ośrodka Szkolenia Podstawowego. Komendantem Ośrodka Szkolenia Podstawowego jest major Adam Lilla, a dowódcą wspomnianej trzeciej kompanii szkolnej kapitan Mariusz Szpil. Z elewami szkolenia przygotowawczego do Narodowych Sił Rezerwowych są dowódcy plutonów młodszy chorąży Więcek, chorąży Wilczewski oraz sierżant Hoffman. A przed Państwem żołnierze kursu szkolenia wyrównawczego z Ośrodka Szkolenia Specjalistycznego. Komendantem Ośrodka Szkolenia Specjalistycznego jest pan major Waldemar Królikowski. Powitajmy na uroczystej defiladzie z okazji Święta Kształcącego, które to powstały sześć lat temu. Dziś pierwszą kolumnę, kolumnę uczennic prowadzi Weronika Łapińska, która otrzymała stypendium premiera jako wyróżnienie za najwyższe oceny, prace pozalekcyjne oraz udział w olimpiadach. Szanowni Państwo, pięć lat temu z inicjatywy pana Jarosza, prezesa Bractwa, stworzyła się myśl ubrania uczniów w mundury Błękitnej Armii generała Hallera. Dzięki pomocy Departamentu Wychowania i Promocji Obronności M O N mamy na dzisiejszej uroczystości uczniów ubranych w mundury wojskowe.
Dyrektorem tejże szkoły jest pan porucznik rezerwy Zbigniew Matuszewicz, obecny na dzisiejszej uroczystości. Opiekunem i współtwórcą wspomnianych klas jest pułkownik rezerwy Jan Myrcha. Uroczystą defiladę kończy orkiestra garnizonu Toruń
Panie generale, melduję pododdziały Centrum w uroczystej zbiórce z okazji święta Wojsk Rakietowych i Artylerii.
oraz samochód.